Zaimplementowaliśmy rejestrację użytkownika, to teraz zaimplementujemy metodę logowania. Przechodzimy do metody logowania i tutaj ją zaimplementujemy. Oczywiście ta metoda będzie asynchroniczna, czyli używamy tutaj słówka async. Tak, logowania będzie pobierać nazwę użytkownika i hasło. No to na początek będziemy musieli sobie pobrać tego użytkownika z bazy o takiej nazwie użytkownika. I zadeklarujemy sobie zmienną użytkownik user równa się. I teraz asynchronicznie będziemy pobierać, czyli wykorzystujemy await i na naszym kontekście na tabeli użytkownicy. I teraz wywołujemy metodę first or default async oczywiście. Or default async. I teraz musimy dodać tutaj oczywiście namespace i używamy using do Entity Framework Core. No i tutaj oczywiście wyrażenie lambda, że chcemy sprawdzić nazwę użytkownika. Czyli interesuje nas username i username w tabeli naszych użytkowników musi się równać temu użytkownikowi, który jest przekazany z metody. Czyli nasz username w bazie równa się nazwie użytkownika, która jest przekazana. No i tu pobieramy tego użytkownika, dane tego użytkownika. Mamy pobrane dane użytkownika. I teraz tak, zrobimy sobie tutaj ifa i jeżeli user, czyli jeżeli użytkownik jest null, nie mamy użytkownika, nie ma takiego użytkownika, no to metoda logowania będzie zwracać return null. No bo nie ma użytkownika, więc nie można się zalogować. Następnie musimy sobie stworzyć metodę do weryfikacji hasła i nazwiemy sobie tą metodę verify password hash. Password hash, tak? I do tej metody będziemy przekazywać password i będziemy przekazywać z danych użytkownika, będziemy przekazywać password hash i przekazujemy password salt. I ta metoda będzie weryfikować, czy zgadza się hasło dla tego użytkownika. I jeśli się nie będzie zgadzać, to będziemy zwracać null. Czyli damy sobie tutaj od razu ifa i ta metoda będzie od razu zwracać wartość logiczną, czyli będzie zwracać true lub false. I jeżeli będzie to false, że, pasła, że hasła się nie zgadzają, to będziemy zwracać return null.
O, tu sobie zrobimy negację, czyli jeśli hasło się nie zgadza, no to zwracamy null. A w przeciwnym razie, jeśli będzie wszystko w porządku, no to będziemy zwracać użytkownika. Dane użytkownika i na końcu średnik. No to w tym momencie oczywiście potrzebujemy tej metody do weryfikowania hasła. Czy hasło wprowadzone przez użytkownika zgadza się z tym, które jest w bazie. No i teraz taką metodę sobie wygenerujemy. Wygenerujemy. Ta metoda została tutaj wygenerowana. Wytniemy sobie ją stąd i damy ją sobie do regionu, gdzie mamy metody prywatne. Tutaj. Tu mamy tą jedną i tutaj sobie dodamy teraz tą drugą i teraz tą metodę tutaj sobie zaimplementujemy. I możemy, one będą troszkę podobne do tej, co tutaj tworzymy hasło. Możemy sobie to skopiować i wkleić to tutaj. I tutaj będzie tak samo, tylko tutaj, gdzie tworzymy System Security Cryptography H M A C pięćset dwanaście, gdzie tego używamy, to tutaj teraz będziemy przekazywać password salt. Przekazujemy tu password salt i teraz tutaj w środku, tutaj nie potrzebujemy tej jednej linii, wystarczy nam jedna i tutaj nie ustawiamy hasła, tylko tutaj będziemy sobie tworzyć zmienną i to będzie, będziemy obliczać hasło, można powiedzieć, tak compute hash sobie nazwiemy zmienną. Compute, computed hash. No i tu obliczamy na podstawie tego hasła, które jest przekazane. I tutaj w tej chwili mamy obliczone hasło dla tego przekazanego. Teraz nie ustawiamy tak jak tutaj, że to jest password hash, tylko po prostu sobie korzystamy z tej samej metody. Obliczamy compute hash, no i przekazujemy go, ustawiamy go sobie w zmiennej compute hash i to compute hash teraz sprawdzimy, czy to jest to samo, co password hash, które mamy tutaj przekazane. Czyli czy mamy to samo hasło, które jest w bazie, czy są zgodne, czyli czy użytkownik loguje się na właściwe hasło. No to wróćmy do naszej metody. No to teraz utworzymy sobie tutaj pętlę for i będziemy się iterować po wszystkich bajtach w haśle. No bo hasło to jest tablica bajtów. No i będziemy się teraz iterować po każdym bajcie. Czyli tutaj będziemy sprawdzać nasz compute hash length, czyli compute hash length, tak, to jest z dużej litery, o, czyli iterujemy się od pierwszego elementu w tablicy do ostatniego i tutaj będziemy sobie sprawdzać, czy compute hash równa się password hash. A jeżeli się nie równa, to będziemy zwracać false. Czyli możemy tutaj sobie wstawić ifa, ifa i teraz tutaj compute hash, computed hash. Możemy sobie to skopiować. O, tutaj przez jedno T, computed hash. Tutaj musimy też zamienić. I teraz tak, computed hash i iterujemy się po każdym elemencie tej tablicy i sprawdzamy, czy on jest różny od password hash. Od password hash i również od elementu tablicy danego, czyli czy pierwszy element hasła, które użytkownik wprowadzi, jest różny z tym hasłem, które mamy w bazie danych. Jeżeli są różne, no to tutaj wystarczy jedna linijka, to tutaj wtedy, jeżeli one są różne, no to trzeba zwrócić false. To znaczy, że nie możemy się zalogować, bo hasło nie jest to samo. Natomiast jeśli wszystkie bajty tego hasła, które użytkownik wprowadził, czyli tego compute hash, będą takie samo jak wszystkie bajty hasła, które mamy w bazie, no to wtedy będziemy zwracać true. Czyli tutaj zwracamy sobie w tym momencie true, że hasła się zgadzają. Czyli w tej metodzie weryfikujemy hasło, które zostało wprowadzone przez użytkownika z tym, co mamy w bazie danych. Jeszcze raz krótko wyjaśnię działanie tej metody. Tutaj przekazujemy, do tej metody jest przekazywane hasło, które użytkownik wprowadził i password hash i password salt pobrany z bazy danych. No i tutaj na podstawie tego hasła, co użytkownik wprowadził, oblicz-, sprawdzamy, jaki jest compute hash, czyli jakie jest password hash, jakie jest zahaszowane te hasło. No i jak już mamy tutaj te hasło, to jest wykonywane tak samo jak tutaj, no to wtedy możemy sobie sprawdzić, czy te hasło, czyli te zahaszowane hasło, computed hash, każdy byte tego hasła, bo te hasło składa się z tablicy bajtów, jest równy bajtowi hasła, które jest w bazie danych. Jeżeli te hasła są sobie równe na każdym bajcie, no to jest zwracane true, a jeżeli na którymś bajcie te hasła się nie zgadzają, czyli są różne, no to wtedy jest zwracane false, że hasło jest nieprawidłowe. Albo jak są, każdy byte jest identyczny, no to na końcu jest wtedy zwracane true. I możemy sobie ten region zamknąć, wrócić do sekcji public i skończyliśmy metodę w tym momencie metodę logowania. Jeżeli jest zwracane z weryfikacji hasła false, no to jest z metody login zwracany null. A jeżeli weryfikacja hasła zwraca true, no to jest zwracany użytkownik. Czyli mamy już metodę logowania skończoną, mamy metodę rejestracji skończoną. Zostało nam tylko jeszcze oprogramować metodę, czy użytkownik istnieje. No to teraz to jest krótka metoda, już ją szybko oprogramujemy i tutaj będziemy sobie używać ifa i w tym ifie będziemy sprawdzać, czyli będziemy odpytywać nasz kontekst i będziemy sprawdzać na tabeli użytkownicy, czy mamy jakiegoś użytkownika, czy jest jakiś użytkownik, czyli any async, bo wykonujemy to asynchronicznie o takim imieniu, czyli musimy dostać się do imienia username, czy się równa temu username, które jest przekazane do metody. Oczywiście to jest zrobione asynchronicznie, czyli musi tutaj być await. Z racji, że to jest metoda asynchroniczna, no to tutaj też musi być słówko async. I teraz, jeśli jest taki użytkownik, no to zwracamy return true. A jeżeli nie ma, no to zwracamy return false, że nie ma. No i to by było wszystko. Także w tym momencie skończyliśmy sobie implementację naszego repozytorium i możemy teraz już tylko oddać kody do repozytorium kodu, a w następnym odcinku możemy już zacząć używać naszego repozytorium.